Depilator IPL PHILIPS Lumea Advanced BRI921 to najlepszej jakości rozwiązanie na gładką skórę. Nie lubisz częstego golenia? Ten model pozostawi Twoją skórę delikatną i jedwabiście gładką na co najmniej 3 miesiące. Ciesz się swobodą i wolnością. Urządzenie posiada specjalistyczną technologię IPL do stosowania w domu. Została opracowana we współpracy z dermatologami. Cebulki włosów są delikatnie naświetlane impulsami światła, co stymuluje mieszki włosowe, by przeszły w fazę spoczynku. Tym samym Twoje włosy wypadają, a ich odrost zostaje wstrzymany. Idealnie gładka skóra na długi czas. Urządzenie mogą stosować nawet osoby o bardzo wrażliwej skórze, przy zachowaniu skutecznego działania i maksymalnych efektów. W trosce o Twoje bezpieczeństwo zastosowano wbudowany czujnik odcienia skóry, który odpowiednio określa odcień skóry i w wykryciu zbyt ciemnego odcienia skóry automatycznie rozłącza emitowanie błysków. Wraz z depilatorem otrzymasz również funkcjonalny trymer Satin Compact do szybkiego wyrównywania i usuwania najbardziej delikatnych włosków z twarzy i ciała. Masz wątpliwości, czy odpowiednio dopasujesz depilację do własnych potrzeb? Pobierz bezpłatną aplikację Lumea i skorzystaj ze wskazówek. Ta aplikacja będzie doskonałym przewodnikiem. Depilator IPL PHILIPS Lumea Advanced BRI921. Poczuj lekkość na ciele.